Siema kochani. Wszyscy moi kochani. Za <clears throat> 7 minut mamy odjazd. Karol już się rozgościł. <laughs> Tu mamy nasz wagonik. Jak wracać, to też wygodnie, nie tylko mieszkać. Zbierzam się już, zmierzam do przedziału. Okej. Okej. Przedział mamy prawie na samym końcu, w sumie na początku. Cześć Mirek. Pełną obsadę ma dzisiaj, bo jest niedziela, ludzie wracają. Także będzie grubo. A jestem Karol już. Co tam? Światełko sprawdzałeś w lodówce?
Wszystko sprawdzałem.
Patrzcie. Wszystko zawalone. A jeszcze tak, jest nas dwóch. A jeszcze trzeci chłop na górę przyjdzie. Nie ma miejsca na bagaż.
Jest jakiś hasiok?
Hasiok? Ty nie wiem, kurczę. Aha, dobra, masz za sobą tu, na dole.
Thank you.
No.
Thank you, Richard.
Jest tam jakiś ten? Jest, dobra. O. Za 5 minut chyba odjeżdżamy. 6 minut, sorry. Później live na pewno. Urlopu nie ma, smutna, ale prawdziwa.
Sad but true.
Tak, sad but true. Jest, <laughs> tak, jest nurek, jest nadzieja. Zgadza się. <laughs> Także my już kabinkę swoją mamy ogarniętą. Nie wiem, dopóki nie stracimy zasięgu do tej pory będę live'ował, bo może być tak, że urwie się zasięg i będzie kapalipa. Okno mamy już sobie otwarte. <laughs> Chłop fotograf. <laughs>
Patrz, mamy światełko, wszystko.
No, wszystko działa. Tu masz światło, nie?
Głos.
Tu masz nocne lampki.
No.
A tu jest na dźwięk ten, no. Aha, tu jest... Tego nie naciskaj. <laughs>
Dzięki, że mi powiedz.
Przyleci, że się pali. <laughs> O jest. Mam nadzieję, że wszystko gra i huczy, że widać i słychać. O. Tam mamy Nurasa. Lokomotywę prowadzącą. Ktoś na działce sobie autko zostawił. Czy tam przyjechało coś? Szajsobus. Newagunio. Ale jest tu hica, trzeba przyznać, że jest ciepełko.
To dobrze, że.
No to zależy. Cześć Piotrek, witam. Dzień dobry.
Pokaż, co tu jest.
O tu lustro. Ja osobiście.
Mirror.
No i takie zestawy higieniczne dla każdego podróżnego.
Luksus, panie, to luksus.
Haczyk jakiś. Tu.
Leciałeś już taką?
Tak, kiedyś tak. Także tak wygląda nasz przedział, nie? Tu jest Karol, tu sobie jestem ja. Jeszcze nie rozmieszczony. O, muszelka.
<laughs>
Ostrości chwilę złapało. Tu będzie nasz trzeci współlokator, no ale to mówię. Bagaż chyba będzie z nim tam na łóżku. <laughs>
Aby nie był cięższy od ciebie, bo po mnie będzie. Potem po tobie.
Nie, myślę, że mało jest takich osób ciężkich jak ja. Tu masz te właśnie pałąki, no, żebyś nie wypadł.
Wiem, żebym nie wypadł.
No, mówię, to jest wszystko fajnie picobello zrobione.
Perfekto.
O. No, i sobie chowasz.
O. Tu możesz wejść.
O.
Tam wyciągasz.
I wyciągasz.
Fajne. O, to mi się podoba.
A, widzisz. Czekaj, przyciś najpierw. O. I chowasz. No i znowu przyciskasz i sobie wyciągasz.
Mhm. No na razie, bo tu by wejdę po tobie.
No, spoko.
Przyjechał jakiś nowy z Bonanzą.
Później przyjdzie do nas pan konwent, ale to na spokojnie.
I będziemy ruszać. O, 2 minuty do odjazdu. Ja sobie odchylę ten. O, będzie może coś widać. Choć mało, z tej strony będzie mało, lepiej będzie widać. Lepiej będzie widać z tego. Definitywnie lepiej będzie widać. O, odhamowuję. Z drugiej strony, bo to akurat w drugą stronę łuk będzie szedł. Także będzie widać też miejsce, ośrodek, w którym mieszkałem.
Pączek!
No! <laughs> Co się dzieje? O! Jest nasza opiekunka.
Chodzi, filmuje.
Nie filmuję, to leci na żywo.
Aha, leci na żywo.
Leci na żywo. To jest pani Danusia, nasza opiekunka, która dbała o nas.
Okej, okej.
Pomogła urządzić nam wczoraj ognicho. Także pożegnalne, także wszystko wyszło picobello po prostu.
I odjeżdżamy jednego dnia.
Odjeżdżamy tak jednego dnia. Panią Helenę zostawiamy samą, no.
No zostawiłam, popłakała mi się Hela.
Ojeju, no.
No. Tak się do mnie przyzwyczaiła.
No widzowie witają. <laughs> Ja sobie ustawię już kamerkę na siebie.
No.
Stąd jaki widok? O.
Jeszcze lokomotywę filmowałeś chyba, co?
Tak, robiłem takie ujęcie. Mamy sygnał odjazdu, widzę już.
No widziałam właśnie.
O, że już nadał S2.
Wy pojedziecie, zaraz mój podjedzie.
No dokładnie zaraz podstawię pani skład.
<laughs>
<laughs> O. A tam sobie o.
Komu drogę, temu czas.
Tutaj będą obracać właśnie szynobus, pojechał w tamtą, wróci drugim torem i
Ale wy się będziecie czuć jak tam w wagonie.
No tak, dokładnie.
No.
na leżaka wszystko.
Tylko ten będzie jechał.
To jest dalszy ciąg czasu.
Tak.
Tak, w pewnym sensie tak. Tylko współczujemy, właśnie mówiliśmy, że współczujemy trzeciemu pasażerowi, który będzie, bo już mówił konwoent, że jest pełna obsada. Nie ma miejsca na bagaż już. Wszystko zapchaliśmy.
A, gdzieś może do kogoś innego się wczepić.
Może, możliwe gdzieś to.
Gdzieś na ziemi położy.
No, jakoś to się przejedziemy ten kawałek.
Tędy wchodziliście czy dookoła szliście?
Tu, tymi drzwiami białymi. Ale nie, wchodziliśmy tak, tutaj dookoła.
Ja wiem. A, dookoła, ja tu. Po drabince. <laughs> Bo to jest daleko tam obchodzić.
A tak, nie, mówię. No jest, ale akuratnie mówię, tak czasowo obliczyliśmy idealnie.
A tu śmiech, śmiech, jesteś na peronie.
No to prawda, że to jest szybciej.
Czekamy tylko niech...
No to, a już czas wasz odjazdu minął.
No, to prawda, jest 44. Już mamy 2 minuty opóźnienia.
Ale jeszcze wsiadają, no.
O! Już odgwizd ma. No tak, bo ludzie na ostatnią chwilę lecą.
Może się spotkamy w przyszłym roku.
Oby, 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 pani Danusiu.
Jak będzie zdrowie, to się jakoś znajdzie.
Jedziemy, papa, dziękujemy bardzo. Do zobaczenia za rok.
Do zobaczenia.
<clears throat> Dobra, ja wam pokażę jeszcze ośrodek. Bo zaraz go będziemy mijać. Ostatnie chwile ujęcia, później stracimy zasięg. O! Jest, jest, pani Helena! Była! <laughs> Jeju. No, zasłoniły go teraz wagony, ale w tym miejscu dokładnie mieszkaliśmy. Tutaj dokładnie. To są już te, które idą do... Nie wiadomo, co z nimi będzie. Tu są jeszcze jakieś prywatne też. I tyle. A dalej będzie las. Dalej będzie Las Vegas. Dokładnie. Dobra, kochani, bo niedługo stracimy zasięg. Jeszcze go mamy, jeszcze bardziej. O! 12. <laughs>
Ja tylko chcę tutaj otworzyć.
Okej, przeciśniemy się.